Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. O, jeszcze się wyposażę w pilota. Tak jest. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Chciałem na początku taką króciutką historyjkę opowiedzieć. Byłem u lekarza jakiś tam czas temu. W czasie wizyty pan doktor, oczywiście już nowoczesny gabinet, używał komputera dosyć intensywnie. Przed końcem wizyty powiedział, no to już kończymy, tylko jeszcze wydrukuję zalecenia, recepty. Po czym zaklął szpetnie i zaczął mnie przepraszać, że to jeszcze chwilę potrwa, ponieważ właśnie kliknął gdzieś w menu swojego nowego systemu, który niedawno był wdrażany i stracił wszystkie dane, które wpisał w czasie wizyty. No bo była to strona webowa i zapomniał formularza zapisać, nie przyzwyczaił się do tego jeszcze, że trzeba kliknąć save, zanim się kliknie w menu drukuj. Stracił wszystkie dane. Oczywiście uczciwie powiedziałem mu, że to nie jest jego wina, tylko tego, kto ten system stworzył. I zawsze mnie to zastanawia w tej sytuacji, w tego typu sytuacjach. Zastanawia mnie, czy ja jako tester, czy też moja organizacja, jeżeli jestem Quality Assurance, jeżeli pełnię rolę osoby zapewniającej jakość, prowadzę jakiś zespół, czy ja bym taką sytuację wykrył na etapie produkcji. Poczekajmy chwilę jeszcze, żeby tutaj lewo, prawo, tak, już jeszcze tam ktoś schodzi. Ok, zawsze mnie to zastanawia, czy ja jako tester, czy ja jako Quality Assurance, jeżeli taką akurat pełnię rolę, tego typu sytuacje, proszę, proszę, zapraszamy. Wejdźcie, siadajcie, jeżeli tu, albo przechodźcie, jeżeli do drugiej. <laughs>
Tylko tu.
Ok, no to siadajcie, jeszcze są miejsca. Myślę, że... Ok, czyli mamy, podsumowując, mamy sytuację, w której w moim normalnym życiu, moim normalnym prywatnym życiu cywilnym spotykam się z oprogramowaniem niskiej jakości i zastanawiam się, czy ja bym to wykrył, czy ja bym taką sytuację zniwelował, jeżeli to ja bym był producentem, ja bym pracował u producenta tego oprogramowania. No i oczywiście pierwsza taka myśl jest, że no jasne, przecież jestem bardzo dobrym testerem, zespół, który buduję, jest bardzo dobrym zespołem, więc tak, ja bym to wykrył. Kto za przeproszeniem, dobra, nie będę używał brzydkich słów, kto to produkował? Ja bym to wykrył. Natomiast druga myśl, jak ochłonę od tego takiego hura optymizmu, jest taka, że parę razy mi się zdarzyło puścić podobne rzeczy, albo nawet gorsze.
Myślę, że każdemu gdzieś tam zdarzył się podobny błąd, czy wyszło pod jego ręki, z jego zespołu oprogramowanie nie najlepszej jakości. Więc przychodzi refleksja, że nie ma co być takim hura optymistą, nie ma co być tak zadufanym w swoich umiejętnościach. Trzeba poszukać metody, która da nam większą pewność, że to oprogramowanie będzie lepsze. I w tym momencie zaczynam się już zastanawiać nie nad tym, czy ja jestem taki super, tylko czy nie znam przypadkiem jakiejś systematycznej metody, jakiegoś narzędzia, które pomogłoby mi tego typu defekt na etapie produkcji oprogramowania wykryć. Gdzieś było dzisiaj powiedziane w czasie którejś z prelekcji, mało osób się z tym zgodziło, że IT ma większy problem z jakością niż inne inżynierie. Ja bym tutaj, bardzo chętnie bym podyskutował na temat takiego stwierdzenia. Trudno mi się jest opowiedzieć po którejś ze stron. Natomiast na pewno inne inżynierie mają... Działamy? O, w tą stronę, dobra, działamy. Inne inżynierie mają na pewno dłuższą historię zapewniania jakości. Dużo pracują w tym obszarze, więc w takiej sytuacji, gdzie zastanawiam się, czy ja bym znalazł, wykrył, zastanawiam się właśnie, szukam inspiracji w innych inżynieriach, w innych dziedzinach nauki, innych dziedzinach inżynierii. I takie pytanie na początek do Państwa. Czy wiecie, co to jest kwalitologia? Ktoś się spotkał? A jest to ni mniej, ni więcej tylko nauka o różnych aspektach jakości. Czyli coś dla osób siedzących tutaj na tej sali, co powinno stanowić podstawę pracy zawodowej. Tak naprawdę. <laughs> Co jest ciekawe, ponieważ nie sądzę, że jesteście słabymi testerami albo słabymi quality assurance, zapewniaczami jakości, będziemy mówić po polsku, zapewniaczami jakości. Zastanawia mnie, jak po pierwsze, czy w takim razie ta nauka jest w ogóle bez sensu w takim razie, bo ona jest dosyć dziwna. Ona jest taka trochę z poprzedniej epoki. Mówi o wpływie jakości na jakość życia, na społeczeństwo, na tego typu rzeczy, więc na wielu płaszczyznach można bardzo łatwo powiedzieć nie, to nam nic nie mówi, to nam nie pomaga w pracy. Więc ciekawi mnie to, czy gdybyśmy zaczęli szerzej się interesować, czy byśmy coś poprawili w naszej pracy, czy stwierdzili, że nie, nie jest to nam do niczego potrzebne. W każdym razie jest taka dziedzina nauki, która się zajmuje jakością w sposób naukowy. Zadaję to pytanie od jakiegoś czasu na prezentacjach i tylko studenci koła naukowego na inżynierii produkcji, zajmujący się jakością w czasie inżynierii produkcji, znali to pojęcie i znali tą dziedzinę nauki. Tak testerzy, ludzie pracujący w branży nie znają, więc jest to ciekawe, jest to jakaś tam ciekawostka. Okej. Dojrzałe inżynierie. Co mam na myśli, mówiąc o dojrzałych inżynieriach? Tak, motoryzacja. 6 tysięcy lat temu wynaleziono koło.
Trochę za wcześnie jeszcze, żeby mówić o tym, że wtedy się zaczęła ta inżynieria. 246 lat temu pierwszy pojazd o napędzie niekonnym, nieludzkim, był to parowy ciągnik artyleryjski. Jeżeli to jeszcze troszkę za wcześnie, żeby mówić o inżynierii motoryzacyjnej, no to 140 lat temu pierwszy samochód spalinowy działający mniej więcej według tych samych zasad, jak działa to w tej chwili. Czyli mamy 140 lat, co najmniej 140 lat historii inżynierii w motoryzacji. Budownictwo kilka tysięcy lat co najmniej. Oczywiście no, pewnie trzeba by było, żeby coś porównywać, trzeba by było mówić o jakimś nowoczesnym budownictwie, gdzieś w tym obszarze. Natomiast ciekawostka z tego obszaru, kodeks Hammurabiego, XVIII wiek przed naszą erą, mówił, że jeżeli zawali się budynek i w tym budynku zginie syn właściciela budynku, to zabijamy syna budowniczego tego budynku. Taka była odpowiedzialność za jakość w kodeksie Hammurabiego. Jeżeli zginie sam właściciel budynku, to zabijamy budowniczego budynku. 1 do 1.
Tu jest dobra odpowiedź na temat jakości w IT.
Mhm.
I sama zasada i jakość znacznie by wzrosła.
Oczywiście nie sugeruję tego. <laughs> Tak, więc dom powinien budować panu ten, kto ma co najmniej syna.
Zawsze znajdzie się jakaś
<laughs> To jest dobry.
software też pisać ten.
Oczywiście tak, no, śmiejemy się, nie postulujemy tak dużych kar. Natomiast jakby jest to jakaś tam ciekawostka, która mówi gdzieś o tej odpowiedzialności. Na pewno w budownictwie metody badania jakości, metody zapewniania jakości są bardzo, bardzo dojrzałe. Energetyka, pierwsza elektrownia 133 lata temu, czyli też już dosyć długa historia. Ciekawostka z tym związana jeszcze przed II wojną światową w zwykłych budynkach mieszkalnych standardowo były instalowane dwa obwody elektryczne. Dwa gniazdka, dwa razy kable były ciągnięte, wszystko było podwójnie, bo zawodność tych urządzeń, materiałów, z jakich to było budowane, robione, była bardzo niska. W związku z tym, żeby zapewnić jakość dostawy prądu, musiano w ten sposób postępować. W tej chwili ta branża, ta inżynieria poszła tak bardzo do przodu, jeżeli chodzi o niezawodność, o wydajność, odporność i tak dalej, i tak dalej, że no już w zwykłych budynkach się tego nie robi, tylko w jakichś budynkach bardzo specjalnego znaczenia, tego typu miejscach. IT. O ile można IT policzyć? Tak mniej więcej. 37 pierwszy komputer, tam są pewne kontrowersje, 37, 43, zależy, który kraj mówi, bo każdy tam Amerykanie, Niemcy i Anglicy uważają, że byli pierwsi, więc tak mniej więcej. Samo pojęcie pojawiło się w latach bodajże 60. zeszłego wieku, czyli mamy tak Mniej więcej licząc co najmniej połowę albo nawet mniej historii niż pozostałe inżynierie. Natomiast nie sam wiek się liczy, istotne są pewne cechy. Dojrzałe inżynierie według mnie mają spójne słownictwo, czyli raz nazwana, jedna rzecz nazwana, zawsze jest tą samą rzeczą. Jak przyjadą górale budować chałupę do Warszawy, to oni się dogadają z, no okej, na piwie się nie dogadają, ale co do nazwy belki w stropie się dogadają, bo jest to ten sam element, ma zawsze tą samą nazwę. Certyfikujemy produkty w dojrzałej inżynierii, a nie proces wytwórczy. W IT jesteśmy cały czas bardziej na etapie certyfikacji procesu wytwórczego. Tak? Mówimy, czy my robimy zgodnie z jakąś metodyką, możemy na to dostać certyfikat, a sam produkt raczej nie chcemy, żeby go ktoś nam oceniał, certyfikował. Gdzieś to jeszcze nie dojrzeliśmy do tego, żeby tak było. Tutaj pewnie panowie z motoryzacji mogliby powiedzieć, że niekoniecznie tak wcale jest, że przesadzam, że nie certyfikujemy, tak myślę. Natomiast jakby jest to, w moim pojęciu jest to bardziej... Certyfikujemy, tak? Okej, certyfikujemy. Natomiast jest to jakby, zobaczcie, że tam, gdzie jesteśmy blisko tej inżynierii, jesteśmy częścią inżynierii motoryzacyjnej, tam nauczyliśmy się od nich i certyfikujemy. Tam, gdzie jesteśmy dalej, czyli jesteśmy na przykład taką zwykłą, w cudzysłowie, aplikacją biznesową, tam jesteśmy bardzo, bardzo daleko od takiej inżynierii. Okej, no i bliska współpraca z nauką, czyli chociażby właśnie z tą kwalitologią, która gdzieś tutaj no, dla Państwa jest nowością, a wydaje się, że mogłaby stanowić jakąś podstawę teoretyczną pracy. Zresztą to też jest ciekawe, że większość ludzi pracujących na przykład jako programiści uważają, że ktoś, kto kończy studia, nie umie pracować. Taka osoba musi i tak dużo jeszcze się nauczyć w projektach, więc te studia właściwie są mało istotne. Myślę, że w przemyśle takim jak motoryzacja w budownictwie, gdzieś ta wiedza wynoszona z uczelni jest lepszą podstawą pracy niż w IT. Dobrze. Teraz tak, pytanie, mam pewną tezę, ale żeby być może nie opowiadać rzeczy gdzieś tam, z którymi się nie będziecie zgadzać, bo to trochę by było bez sensu. Pytanie, czy wy wykorzystujecie jakieś techniki, które pochodzą z innych inżynierii, myślę o technikach zapewniania jakości w swojej pracy codziennej.
Automatyzacja.
Automatyzacja, okej, no trochę za szerokie hasło, żeby nie pomyślałem o tym, o tak powiem, ale okej, dziękuję bardzo. No tak, faktycznie, możliwość wykonania czegoś automatycznie jest, no jest techniką, tak, jak najbardziej. Okej, dziękuję. Coś jeszcze?
Testy akceptacyjne po stronie klienta.
No tak, dobra, jest to też rodzaj techniki. Most, też kiedyś z kimś dyskutowałem, że mostu się nie testuje. No właśnie, że się testuje, tak? Jeżdżą ciężarówki z odpowiednią, jest odbiór to raz, a dwa, po prostu jeżdżą ciężarówki z piaskiem i badane jest tam, nie wiem, drgania, czy nie powstają pęknięcia, więc jest ten odbiór jak najbardziej. Dobra, dziękuję.
Podobno inżynier musi wtedy pod takim mostem stać główny.
Mhm.
Czy to prawda?
Tego nie wiem, prawdę mówiąc. U Hammurabiego na pewno. Okej.
W inżynierii to się osiąga to często.
Mhm. A myśli pan konkretnie o jakimś przykładzie procesu?
Konkretny raz nie mam.
Kanban. Kanban jest bardzo dobrym przykładem. Wydaje się, że ja też byłem troszkę zaskoczony. Wydawało mi się, że Kanban jest typowo informatycznym wymysłem. W sensie myśmy go wymyślili, jesteśmy super dzielni, bo wymyśliliśmy super metodę. No nieprawda. Jest to metoda wymyślona przez Japończyków do produkcji samochodów. Więc to jakby zmałpowaliśmy od nich i bardzo fajnie, bo to jest bardzo fajna metoda, ma bardzo fajne założenia. Okej, czyli no nie ma jakiegoś szerokiego głosu z waszej strony, że używacie. Być może jak podam parę przykładów, to się okaże, że jednak używacie, tylko nie wiedzieliście, że to jest tej, że to jest ta grupa właśnie jakichś tam narzędzi, powiedzmy technik. Co w takim razie nas ogranicza? Dlaczego nie chcemy tego zrobić? Jak Państwo myślicie? Poza tym, że możemy nie znać w ogóle takich technik, ale dlaczego nie chcemy czerpać z tego dosyć głębokiego źródła, o tak, może nie kwalifikujmy czy dobrego, czy złego, ale na pewno głębokiego. Tych technik jest ogrom w różnych inżynieriach. Dlaczego nie chcemy tego robić? Jak myślicie?
Unikalność produktu.
Ok, unikalność produktów. Dobra. Jeszcze coś myślicie?
Tworzenie oprogramowania ma tą zasadniczą różnicę w stosunku do tych wszystkich rzeczy związanych z produkcją, że powtarzalność procesu jest zerowa albo mała i każdy z produktów jest jakby unikalny, w związku z tym pewne miary statystyczne lub inne rozwiązania nie do końca się sprawdzają w software'ze, więc dlatego jakby software troszeczkę inną drogą się rozwija, jeśli chodzi o...
Mhm. Mhm. Okej, okej. Mhm. Mhm. Dobra. Mhm. Mhm. Bardzo dziękuję, super. Super, super głos, tak jest. I koszty się jeszcze nam pojawiały, tak? Że no gdzieś koszt versus czas też, nie? Taki. Mhm. Mhm. Też, no, okej, natomiast koszty utraty jakości też są bardzo duże, więc kwestia liczenia. Tak, kwestia porównania. Okej, IT jest wyjątkowe w tym sensie właśnie, że nie ma powtarzalnej produkcji, nie mamy...
Ale jednej rzeczy tutaj nie powiedzieliśmy, chociaż ona byłaby moim zdaniem do poprzedniego slajdu.
Mhm.
Nie powiedzieliśmy o jednym ważnym aspekcie, o złożoności.
Dobra, tak? Oho.
Bo te wszystkie produkty, o których mówimy, budynki, samochody, w porównaniu z softwarem i z oprogramowaniem ich złożoność jest stosunkowo mała.
Mhm.
A systemy informatyczne są tuż za systemami biologicznymi, nie wiem, DNA i te rzeczy powiedzmy są jeszcze o kilka rzędów wielkości niżej pod względem złożoności.
Jest, okej. Mhm. Mhm.
Oprogramowanie jest troszeczkę poniżej, powiedzmy te 2-3 rzędy wielkości niżej, ale
Mhm. Zgodzę się co do pewnej klasy systemów, natomiast problem, że ktoś nie przewidział, że strona webowa działa w ten sposób, że kliknięcie w cokolwiek czyści formularz i już się nie da wrócić, to nie jest złożone strasznie. A tego typu babole wypuszczamy cały czas. Więc...
oczywiście, że jest też pewna kwestia kultury i takich rzeczy, z których z pewnością możemy czerpać z innych dziedzin, bo jak sądzę, ta prezentacja będzie o tym właśnie.
Mhm. Mhm.
Ale też nie możemy zapominać o tym, że sam software jest złożony.
Mhm. Okej, zapraszam do dyskusji.
Jak pokazaliśmy na
Przepraszam, bo troszeczkę nas czas goni, także jakby tu nie będę ciągnął tematu, przepraszam najmocniej, że tak ucinam. Ja z tą złożonością mam trochę problem, bo uważam, że wiele aplikacji, które ja znam, wiele systemów, wiele zastosowań informatyki wcale nie jest tak bardzo złożone. Więc z chęcią podyskutuję, czy wieczorem, czy jutro na ten temat. Natomiast okej, zostawmy to. Jest to zastrzeżenie na pewno bardzo, bardzo dobre, czyli mamy koszty, mamy ten. IT jest wyjątkowe, tak? Ta produkcja masowa w samochodach, powtarzalność, istotna jest jakość materiałów, a nie jakość, ta właśnie powtarzalność. No w IT mamy ten unikatowy system, indywidualne wymagania na ten system gdzieś tam postawione. To się robi raz, nie ma tej powtarzalności. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że zanim dojdzie do masowej produkcji, w takiej branży jak motoryzacja na przykład, następuje bardzo długi, bardzo obudowany właśnie technikami, różnymi narzędziami proces projektowania tego samochodu. Jeżeli potraktujemy projekt samochodu, prototyp, który powstał, jako co do znaczenia, co do powtarzalności, tożsamy z produktem, który my wypuszczamy jako finalny, prototyp jest jeden. To mamy tutaj według mnie dosyć dobrą analogię. I oczywiście nie postuluję stosować technik, które fabryka używa do tego, żeby się upewnić, że dana śrubka jest przykręcana zawsze z taką samą mocą. To jest bez sensu. Natomiast użycie technik, które te dojrzałe inżynierie używają na etapie projektowania swoich produktów do zapewnienia wysokiej jakości finalnego produktu już też seryjnego, jest moim zdaniem zasadne. To jest ok. Każde drugie ograniczenie, ono się gdzieś tutaj przewinęło, o tej unikatowości systemów. Bardzo króciutko powiem, że też moim zdaniem jest to już naciągane stwierdzenie, ponieważ tak, większość systemów ma jakiś flow dokumentów, ma logowanie, ma audytowalność danych, które przechowuje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Używamy coraz więcej reużywalnych modułów, gotowych, wcześniej przygotowanych, więc dążymy coraz bardziej do tego, że budujemy podobne do siebie systemy z już istniejących elementów. Ta unikatowość informatyki, poza pewnymi dziedzinami, gdzie zawsze będzie unikatowa, gdzieś idzie w dół. Jest coraz mniej unikatowa. Więc jak najbardziej stosujmy. Ok, przykłady, mamy jeszcze 10 minut. Przykłady. Quality Function Deployment, metoda wymyślona przez Japończyków, jakby nie było, większość chyba oni tak naprawdę wymyślili. W Z Toyoty w motoryzacji. Jest to metoda, czy właściwie cały zbiór metod, taka duża, można system nawet powiedzieć, system zapewniania jakości, skupiający się przede wszystkim na zrozumieniu potrzeb klienta i zapewnieniu, że te potrzeby zostaną przez finalny produkt zaspokojone. Pasuje do IT? Wydaje się, że pasuje. To jest ogromny system, tam tych metod jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Dwa przykłady dam. Wizyta w Gemba. Ktoś słyszał? I AHP. Ktoś słyszał? Okej. Wizyta w Gemba. Z japońskiego Gemba jest miejscem pracy. Środowiskiem pracy. Nie umiem tego tak wiarygodnie przetłumaczyć, ale o to chodzi. Jaki jest postulat? Zanim zrobicie narzędzie, maszynę, wymyślicie proces, według którego ktoś ma pracować, to idźcie i posiedźcie koło niego, jak on będzie pracował. Zobaczcie, jak on pracuje, zobaczcie, z czym ma problem, jak wyglądają jego codzienne czynności, co gdzieś musi zapisać, co gdzieś musi odłożyć i wymyślmy według tego taki produkt, który będzie mu tą pracę ułatwiał. Zazwyczaj produkujemy oprogramowanie dla kogoś, nie dla siebie. Zazwyczaj też produkujemy oprogramowanie dla kogoś, kto robi coś, gdzie my nie pracowaliśmy. Rzadko kiedy produkujemy oprogramowanie, nie wiem, ten system medyczny, będąc jednocześnie lekarzami. Bardzo rzadko tak jest. Więc jeżeli bym poszedł do gabinetu lekarza, pomijając tam możliwości prawne i tak dalej, ale posiedział przy nim i zobaczył, jak ta praca codzienna wygląda, ile on musi informacji i kiedy zapisać w czasie wizyty, jak mało ma na to czasu, jak szybko tam już ktoś puka, a czy ja jeszcze zdążę, czy ja mogę coś tam, to wpłynęłoby to na sposób projektowania mojego systemu. I być może ten system byłby wyższej jakości. To jest postulat wizyty w Gemba. Tu jeszcze mieliśmy taki przykład stanowiska, chyba nie do końca pracy informatycznej, ale powiedzmy, tak. W każdym razie wizyta w Gemba. Naprawdę polecam usiąść. <laughs> No ale ten to chyba już używa, a nie projektuje. Chyba że to jest stanowisko testerskie, tak? To może jak najbardziej. Jak najbardziej. Więc jakby ta wizyta w Gemba jest, naprawdę polecam jako technikę taką bardzo prostą, mało kosztową, a przynoszącą dużo, dużo korzyści. Analityczny proces hierarchiczny. Druga technika, AHP, już trochę bardziej formalna, bo ta wizyta tak jest, można to nawet trochę tak śmiesznie traktować, czy śmiesznie się nazywa. Natomiast analityczny proces hierarchiczny jest to wielokryterialna metoda hierarchicznej analizy problemów decyzyjnych, wymyślona przez psychologa bodajże, o ile dobrze pamiętam, lata 70. Metoda zakłada podzielenie, mamy decyzję na górze, jaką mamy podjąć i robimy sobie taki diagram, on może być też wielopoziomowy. Tutaj mamy pewne kryteria które wpływają na podjęcie decyzji. Czy bardziej zależy nam na kosztach, czy bardziej na czasie, czy bardziej na jakości. Można wiele różnych rzeczy zidentyfikować. Kolejnym poziomem są decyzje, które możemy podjąć. Czyli możemy zrobić w ten sposób, możemy zrobić w ten sposób. Zazwyczaj macierz jest pełna. Są jakieś tam adaptacje, że nie muszą być wszystkie kreseczki, część jest niepotrzebna, ale zazwyczaj jest ona pełna. I po zrobieniu takiego podziału robimy dosyć żmudną, tak w cudzysłowie żmudne porównywanie. Czyli najpierw parami porównujemy każde kryterium ze sobą. Zastanawiamy się, czy dla mnie rentowność jest ważniejsza od nie wiem, kosztu, tak? No, one są za mało niezależne od siebie, zły przykład. W każdym razie każde kryterium porównujemy ze sobą i porównujemy je używając skali logarytmicznej. Czyli mówimy, że coś jest albo takie samo, tak samo ważne dla mnie, albo dwójeczka troszkę bardziej ważne, czwóreczka o wiele bardziej ważne, ósemka i tak dalej. Jakby tak, żeby to są te psychologiczne aspekty tej metody. Że jeżeli byłoby liniowo, to nie byłoby tak, ciężej było rozróżniać tak naprawdę. Po czym porównujemy parami decyzje, jakie mają wpływ na każde kryterium. Czyli mówimy sobie, jeżeli zrobimy upgrade SAP-a albo wdrożymy SAP ECM, to które z nich będzie bardziej kosztowe. Jak to wszystko zrobimy, wtłoczymy w Excelka albo w cokolwiek, tak wiem, 5 minut mam, a obiecywałem, że w ogóle zdążę krócej. Jak to wszystko ze sobą porównamy, wychodzi nam ranking, nawet nie jedna, tylko ranking tych decyzji pod względem tych kryteriów. Jeżeli zrobimy to jeszcze w organizacji grupowo, poprosimy wiele osób, mamy wtedy wielokierunkową ocenę od wielu osób i mamy naprawdę takie matematycznie wyliczone, co jest najlepszą decyzją. I jasne, że można popełnić wiele błędów na etapie oceniania tych kryteriów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast po pierwsze można się cofnąć i zobaczyć, co wpłynęło na tą decyzję, że taka, które kryteria ważność. Po drugie, ponieważ wymyślił to psycholog, to zaszył w to parę takich obejść ludzkich, takich przywar, które utrudniają nam decyzję podejmować. Bo zazwyczaj jak ja chcę podjąć decyzję, to ja z góry wiem, jaka ta decyzja będzie. Bo jestem z tego działu, więc ta decyzja jest dla mnie najbardziej korzystna, więc ja ją będę promował. Znajdę zawsze argumenty na to, żeby ją gdzieś tam popchnąć. Natomiast tutaj przez tą mnogość porównań ze sobą, parami, pogubimy się. Nie jesteśmy w stanie wypuszować naszej, wypchnąć, przepraszam po polsku, wypchnąć naszej tezy, bo jest po prostu za bardzo złożony ten układ. Także bardzo polecam analityczny proces hierarchiczny do podejmowania decyzji, na przykład do decyzji, czy już możemy wdrożyć dane oprogramowanie. Ścieramy ze sobą ryzyko defektów, koszty utraty kasy ze względu na przesunięcie terminu i tak dalej, i tak dalej. Jest tych kryteriów kilka. Możemy powiedzieć, które jest dla organizacji najważniejsze I podejmować tą decyzję w jakiś tam sposób systematyczny. TRIZ, już się nie podejmuję przeczytania, bo nie uczyłem się rosyjskiego w szkole. Metoda wymyślona w latach 60. przez... Tak, poproszę? <laughs> Okej. Systematyczne rozwiązywanie problemów innowacyjnych. Tak to się mniej więcej tłumaczy. Pan psycholog znowu, rosyjski, zbadał ileś tam systemów. Stwierdził, że innowacyjność nie jest jakimś przebłyskiem, takim niesamowitym wybuchem jakiejś tam iluminacji, tylko może być systematyczne, możemy się go uczyć. I opracował model, który mówi, jeżeli chcesz być innowacyjny, jeżeli chcesz rozwiązać jakiś problem, to postępuj zgodnie z tymi krokami. Nie ma gwarancji, ale na pewno jest większa szansa, że tak będzie. Ok, lecimy szybciutko dalej. Tak zwane metody miękkie, które jednak dają bardzo dobre, twarde efekty. Wszystko gdzieś tam psychologia z różnych okresów. Burza mózgów, myślę, że wszyscy w jakiś tam sposób znamy. Pamiętajmy, że nie jest to synonim na takie zupełnie luźne wygłaszanie opinii, tylko jest to metoda, która ma pewien cykl, tak? Jest tam kilka etapów, które należy zrobić, więc jest to jak najbardziej metoda, a nie tylko po prostu, tak jak ktoś mi kiedyś powiedział, że nie każdy agile jest burdelem i nie każdy burdel jest agilem. Więc to jest... Ty mówiłeś? 2 minuty. <laughs> Dobra, 6 kapeluszy. Metoda związana z pan de Bono, też psychologia, z uruchomieniem kanałów myślowych, których normalnie nie możemy nie używać. Bo na przykład ja o emocjach nie lubię mówić, w związku z tym nie używam tego argumentu w ogóle w dyskusji, a ktoś inny jest bardzo emocjonalny i nie używa argumentu związanego z faktami. Jeżeli użyjemy tej metody, to każdy będzie miał w każdym etapie dyskusji możliwość użycia, czy będzie jakby trochę zmuszony do użycia tych elementów, których normalnie nie używa. Tak, 5 razy dlaczego, czyli metoda dziecka. Jest to, może brzmieć śmiesznie, ale jest to naprawdę ugruntowana metoda, opisana. Zawsze zapytajmy 5 razy, dlaczego coś się stało, bo wtedy dochodzimy do źródła tego problemu, a nie gdzieś tam po wierzchu chodzimy. Ok, diagram Ishikawy, diagram przyczynowo-skutkowy, to już chyba lepiej znane tak naprawdę, czyli metoda taka graficzna przedstawiania źródła problemu i klasyczna pętla Deminga. Zanim coś zrobimy, to najpierw się zastanówmy, co chcemy poprawić, coś policzmy, załóżmy jakieś założenie, dopiero wtedy zróbmy i określmy, czy coś się naprawiło. Ok, i podganiamy ostatni slajd. Metody statystyczne. Bardzo przepraszam, że tak gonię, ale wstęp mi zajął za długo i muszę tutaj przyspieszyć. Zresztą tak naprawdę miałem ochotę Państwa zachęcić do zainteresowania się tymi metodami, a nie je przedstawiać jakby punkt po punkcie. I ostatni slajd, różnego rodzaju metody statystyczne. Tak jak było powiedziane, one się źle stosuje, o tak powiem, bo ta produkcja oprogramowania nie jest tak powtarzalna.
Natomiast ja mam takie spostrzeżenie ogólnie, że jako IT mamy trochę problem z danymi. Nie lubimy, żeby o nas zbierać dane. Nie dzielimy się tymi danymi, nie mówimy o tym, jak dużo defektów było, nie używamy dużej ilości danych, które moglibyśmy do czegoś użyć. I to jest jakby taka konkluzja na koniec. Dziękuję bardzo za uwagę. Przepraszam, że tak bardzo przegoniłem przez te metody, ale faktycznie wstęp mi zajął troszkę za długo, aczkolwiek była dyskusja, co zawsze też jest ciekawe. Jeżeli ktoś ma ochotę na kontakt ze mną, to jest mail, pewnie gdzieś też w materiałach będzie. Zapraszam do dyskusji w kuluarach i zapraszam jutro do okrągłego stołu. Spróbujemy sobie jedną z tych metod, które dzisiaj bardzo szybko przedstawiłem, w czasie dyskusji zastosować. Dziękuję bardzo.